Za zamek?
Yy,
Nazwa zamku.
Zamek nazywa się Zamek
Taki trochę przypominający lekki szałas.
Ale no nie psujcie tego! Zamek
O, no co, opowiedzcie trochę o tym zamku.
Yy, budowaliśmy go od podstaw. Najpierw budowaliśmy mury, później zrobiliśmy zamek. Yy, jak robiliśmy zamek, to zaczęliśmy robić też wieżę. Dziękuję bardzo Szymonowi za to, że się tak wysilił. A jeszcze na koniec dodałem okna.
Dobra. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj. Opowiedzcie coś o zamku, co przedstawia.
Zamek się ciągle zawala. Zamek przedstawia.
Co gdzie jest, co robi, do czego służy.
E, zamek. Tu jest taki most i tu tunel.
Tu jest kopalnia i tam jest przejście do kopalni.
Czekajcie. Gdzie?
Tu jest kopalnia, tu tunel.
No.
Kopalnia ma Tunel do kopalni?
Taki. A tu taki, a, a tu
To takie okna. Kopalnia ma
no i tu się też cho- wchodzi tymi oknami. Nie, nie.
A jaką ma nazwę? Co to jest za krzyżacki? Jakiś, nie wiem. Inny, romański.
Roman.
Dziadowski.
Dziadowski, dobra. Zamek dziadowski. Może być. Przechodzimy do następnej drużyny. Do reportażu. A wy co wybudowaliście?
E, jest, jest to zamek e, polski.
Polski, no.
Tak. Zamek polski. E, przedstawia on wielki stożek i pełno wieżyczek wokół, oznaczających że, e, ten, e, pełno ludzi, którzy są przed królem.
Aha. Gdzie są mury obronne?
To są, tak, to są, to są mury obronne i to jest wielka forteca i wejście. Tu zrobiliśmy drzwi i pałac ten y, żadny nic nie przedstawia, ponieważ no tak, ten pałac y, tak naprawdę jest, tak powiem, jakby wymyślony, bo tak,
Tu ma bramę chyba wjazdową, co?
No wow.
takiego nigdy nie widziałem. To jest pałac, y, znaczy zamek, który sami stworzyliśmy. Ym, Jest on, nie, nie przypomina żadnego kształtu, bo jest nierówny. Jakby taki zamek po wojnie.
Aha. Trochę taki podniszczony.
Tak.
Dobra, idziemy do ostatniej drużyny.
Zniszczyli już go. Zniszczyli już go.
Sadość, nie, nie, nie ten. Tu chłopaki. O, tu mocny jest, no.
Tajemniczy zamek.
No, mów, mówcie, opowiadajcie.
Tajemniczy zamek.
Zam- tajemniczy zamek.
Te, to jest świątynia.
Mieszkańców.
To jest świątynia dla mieszkańców.
Mieszkańców.
I tutaj mieszkają w tej świątyni.
Tutaj, tak, dobra.
Tak, to są mury obronne.
Gdzie?
Tutaj dookoła.
Tutaj takie. Tutaj.
A tutaj, y, tutaj wojownicy mogą sobie ćwiczyć walkę.
Dobra.
Cały teren jest w kształcie kości.
Tak.
Ja nie, bo to
A zamek jest zrobiony y, z naturalnej góry.
To jest y, dlatego taka kość, bo to znak jest walczenia.
Naturalny.
Aha, że obrywają w koń, jak Polacy kiedyś.
No jest fajnie.
No, Mateusz, czemu nie chcesz księżniczek?
Ja
Księżniczek.
No, rycerze zawsze walczą o księżniczki.
Ale my... Dobra, no. Ale wy niby jak macie, no? Ja mam
Ale mieszkańcy
A my sobie... Cięcie!
Bum! A tutaj jest
Cięcie!